Także na samym wstępie chcę tylko prosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, bo mnie to bardzo motywuje i koniecznie kliknijcie dzwonek, aby być na bieżąco z moimi materiałami.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i razem dzisiaj jest ze mną mój brat, oczywiście standardowo przy otwieraniu paczek. Eee, no i cóż, myślę, że bez przedłużania, ponieważ chciałbym zrobić sobie paczkę o podstawową wersję ikony. No i jak widzicie, wszystkie footswapy mam nazbierane i myślę, że no, można by było się pokusić o tego Davinsona Sancheza, bo on ma całkiem ciekawie wyglądającą kartę, ale no właśnie, ja mam, skład mam niemalże obsadzony i gdyby to był Van Dijk, to bym się naprawdę zastanowił. A tak, mm, no nie wiem, jakoś bardziej mnie kusi ta ikona, ewentualnie ją przepalę w jakimś S B C o może Ruda Gullita. Robimy to, robimy paczka z wersji iko-, z ikoną w wersji średniej. Zobaczymy, mam nadzieję na coś takiego w miarę grywalnego, zobaczę. Bo mm, jak nie, to najwyżej wrzucimy tą ikonę do e, jakiegoś S B C. Tak jak mówię, paczka zawsze za pięćdziesiąt tysięcy. No i myślę, że otwieramy. Tutaj musi być walkout, nie ma opcji, że nie ma walkoutu. Ronaldo Nazario, e, Vieira, e, kto tam jeszcze jest taki dobry, nie wiem. Pele nie chce, Pele nie chce, Ronaldinho nie chce, Francja. Desailly albo Blanc. Blanc, Rolon, Laurent Blanc, to jest... To jest ciekawa karta, akurat to nie jest najgorsza karta, tylko czy on mi się przyda do składu. Wypróbuję go za tego Sergio Ramosa, bo Ramosem ostatnio nie gra mi się aż tak dobrze. E, no i nie ukrywam, że to jest grywalna ikona. No szkoda, że troszkę, że inny Francuz nam się nie trafił, że taki Patrick Vieira nie trafił do właśnie do naszego zespołu. Ale właśnie w tym składzie ten gracz może się odnaleźć. Nie patrzcie na razie na środkowego pomocnika ofensywnego i napastnika, bo ich na razie używam e, do wyzwania, do wyzwania kolejnego footswapa. Poziom specjalny, karty niewymienne. No właśnie, Laurent Blanc. Go możemy sobie właśnie tutaj dać na ławkę rezerwowych, bo to jest naprawdę intrygująca karta, znaczy intrygująca. Sergio Ramos ma tak naprawdę wszystkie lepsze statystyki, ale on się łączy z Tellesem. E, no i to, no właśnie, metr dziewięćdziesiąt dwa to jest ten, ta przewaga nad Sergio Ramosem. No i tak naprawdę e, siłę ma bardzo fajnie ocenioną, wytrzymałość niemalże na maksa. Kurde, no trzeba by było zagrać tą ikoną, żeby w ogóle się o niej wypowiedzieć. Myślę, że to jest całkiem niezły traf. Eee, no i co? Myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Właściwie nie wiem, co tutaj dodać. No oczywiście link do mojego kanału, do kanału mojego brata macie w opisie. Do zobaczenia oczywiście.